Synek, wstawaj.
Ale czemu? Mamy ferie.
Bo jedziemy na kemping do pobliskiego lasu.
Tato, ale ja nie chcę.
Nie ma żadnego nie chcę, masz jechać i spędzić czas z rodziną.
Ej no, tata nam nie da zdecydować, gdzie chcemy jechać, tylko sam decyduje. No właśnie przez niego miałem koszmary z tego parku wypchanych zwierząt. Może jednak nie będzie aż tak źle. Tato, no ile będziemy czekać na te auto?
Powinno przyjechać już dawno.
No to będziemy długo czekać. Ciekawe, jak będzie na tym kempingu.
Na pewno dzieci wam się spodoba. O, już jedzie.
Ciekawe, czy na tym kempingu będzie fajnie, bo pogoda jest słaba. Mi się wydaje, że raczej będzie fajnie, skoro teraz tam jedziemy. Właściwie masz rację. Fajnie by było, gdybyśmy mieli wielki namiot, w którym pomieściliby się wszyscy z naszej rodziny. Ej tato, kiedy będziemy na miejscu?
Raczej powinniśmy dojechać za 4 minuty albo i mniej.
No dobrze, tato.
Tylko bądźcie grzeczni.
Dobra, tata mówił, że za chwilę powinniśmy dotrzeć na miejsce. No to super, nie mogę się doczekać, jak już dojedziemy.
Dzieci, już za chwilę dojedziemy. Dobra, zaparkuję auto.
Ale tu pięknie, a w ogóle gdzie poszedł tata? Powiedział, że pójdzie po drewno do lasu do rozpalenia ogniska. No i dobrze, że on poszedł, bo pewnie inaczej by nas wysłał do lasu po te drewno. No i dobrze.
Powinienem przeprosić dzieci za moje zachowanie. Nie jestem dobrym ojcem. Ciekawe, gdzie znajdę drewno, nie zetnę, bo nie mam siekiery. I co ja zrobię?
Dzień dobry, pan nie wie, gdzie znaleźć drewno, jak tak to proszę iść za mną. Martwię się, taty już nie ma 2 godziny, odkąd tutaj przyjechaliśmy, ciekawe, kiedy wróci z tym drewnem. Spokojnie, on przecież musi wrócić. Tato, gdziekolwiek jesteś, jak to słyszysz, to musisz wiedzieć, że ci wybaczamy za to, co mówiłeś, tylko wróć do nas, naprawdę bardzo tęsknimy za tobą.